Cześć, dzień dobry. Dzisiaj mieliśmy rano pobudkę, bo Krecik zaczął coś tam w domu wariować. Coś mu się tam nie podobało. Już na dwór, już na dwór. A on ogólnie to tak rzadko się kiedy tak zachowuje, tym bardziej, że to była wczesna pora. Nie jakoś, że sobie poleżeli długo. I patrzymy, Perła sobie biega po podwórku. Te zamknięte nie, nie wyszły, a Perła biega. Tu bramka zamknięta. Mówimy, o co chodzi. A Perła sobie po prostu rozwaliła płot. Urwała na spawach, mówi Sławek, że dwa T, tak?
Raz, dwa, trzy.
Trzy, trzy T.
Czekaj, cztery. Se odgięło i se wyszło.
Odgięła czy złamała?
Odgięła, tu w tym włożyła.
Odgięła. W ogóle kiedyś to ona tak robiła, że tak ściskała zębami w dwóch miejscach, sobie poprzeginała, nie?
Tylko że teraz ten grubszy je, nie?
Tylko że właśnie teraz są te nowe panele, co Sławek robił latem, wiosną, latem, nie?
No i coś takiego.
Yy, bo wcześniej były takie cieńsze, to tam dla niej nie był problem, w zęby złapała, dwa sobie skliszczyła w zębach i już nie było problemu, żeby wyjść.
No i tu, w tym miejscu jeszcze o.
No i tutaj, o, jeszcze luźno jest, pokaż jeszcze raz. Sławek tutaj przykręcił takie z dołu, taki drugi, żeby już nie dała rady, no dwóch na raz to już nie, nie ten, nie, nie przegnie.
Chciałem na pół tak zrobić teraz.
Yy, no a co, Fado za duży, nie zmieścił się, Rico za gruby, <laughs> także tylko perły, perle się udało wyjść.
Znowu wstąpiło, a Ale.
Takie uciekiniery nasze. No i mówię, Krecik coś tam się dobija i dobija. Już chce iść, a my otwieramy drzwi na podwórko. Aha, zamknięte. Otwieramy drzwi na podwórko, a tam Perła sobie biega, a bramka zamknięta. No cóż, dobra. Y dzisiaj w sumie smaczki dostaną, bo dawno nie dostawały.
No i to koniec.
Y a ja tak wam ostatnio obiecałam, że trochę o tych świętach poopowiadam, jak to tam u nas wygląda, jakie mamy tradycje i w ogóle. Y nie wiem, czy to się jakoś różni od innych świąt. Znaczy tradycje, no przede wszystkim chodziło o jakie potrawy, z tego co tam pisaliście. No to trochę wam poopowiadam, bo w sumie ja sama się tutaj nauczyłam kilku potraw, mimo że ja pochodzę też z tych stron, dosłownie po prostej drodze jakieś dwa kilometry stąd mieszkałam. Ale mimo to część rzeczy, znaczy jedną taką główną rzecz, która nam najbardziej smakuje w Wigilię, to jest nasze danie główne, to tutaj się nauczyłam od Sławka mamy i to jest zupa śledziowa. Wcześniej ja w ogóle nie wiedziałam, co to jest. Jak tutaj zaczęłam ze Sławkiem się spotykać i na Wigilię przyjeżdżałam, ja mówię, jak to zupa śledziowa? Mówię, już brzmi nie za bardzo. <laughs> Mówię, to chyba musi być straszne, niedobre, albo w ogóle, nie wiem, wyobrażałam sobie to całkiem inaczej. A teraz powiem wam, że to jest moje ulubione danie w całych świętach. Jak tutaj posmakowałam właśnie u Sławka rodziców pierwszy raz, tak od tej pory zawsze przyjeżdżałam na tą zupę śledziową. <laughs> A teraz robię sama, no bo nauczyłam się sama, więc sama teraz robię. Raz w roku tylko ją jemy, tylko na Wigilię. Czasami się tam w lato zdarzy, że tam zrobię, jak już naprawdę się zatęskni.
Też musisz to.
Ale jednak w tą Wigilię smakuje zupełnie inaczej.
Także tutaj wielkie ukłony do Sławka mamy, bo naprawdę no, e, nigdy nie przypuszczałam, że to może być takie dobre po samej nazwie, ale moja mama też to znała, jak się okazuje, tylko że po prostu nie robiła, nie wiem dlaczego. E, także tutaj, jak, jak, jak tutaj jest co roku u mamy właśnie Sławka, u rodziców, tak teraz ja też co rok robię, to, to jest takie nasze danie obowiązkowe, nie ma opcji, żeby nie było.
No, zobacz, zostało.
Także zazwyczaj najemy się tej zupy śledziowej, bo to jest taka zupa zimna, e, na zimno robiona, mocno wystudzona musi być, to teraz to ja mam w ogóle taras, to ja już mam gdzie jedzenie na święta sobie <laughs> schować. E, ale wcześniej nawet gdzieś tam na parapet wynosiłam, albo do lodówki, nawet no w lodówce to mało miejsca, bo ja zawsze taki garnek robię, taki no pięciolitrowy garnek, więc ze cztery litry zupy pewnie tam jest. <laughs> Także całe święta jemy tą zupę i do tego gorące ziemniaki. Zupa bardzo zimna i do tego gorące ziemniaki. Właśnie Sławka mama często jeszcze robi ze śledzi takich z mleczem. Ja robię tak po prostu z, z filetów śledziowych. I co jeszcze? No pierogi muszą być. Od jakiegoś czasu też uszka z barszczem, bo Justyna bardzo lubi. Bo ogólnie barszczy lubią, oni sobie co chwilę jakieś tam barszczyki robią. Sławek z Justyną. Justyna nawet do śniadania, do kolacji, ona co chwilę barszcz. No to teraz właśnie też uszka i nawet wczoraj lepiliśmy i pierogi, i uszka, no bo no ja tak mam, że muszę zrobić dużo wcześniej całe jedzenie. Część y, zamykam sobie próżniowo i mrożę. Y, Część zamykam w słoiki, że później, wiecie, tylko otwieram i podgrzewam, no bo wiecie, jak to u nas święta. No nie da rady zrobić całego jedzenia przed świętami. Z racji tego, że my tam w ciastach siedzimy cały tydzień już przed świętami. Także w, przychodzimy w Wigilię do domu. Ojeny. Przychodzimy w Wigilię do domu, no to wiecie, trochę ogarnąć, zrobić jakieś tam resztki jedzenia, co tam karpia usmażyć na przykład. Takie, które, wiecie, muszą być na świeżo zrobione i to wszystko, nie? Przygotować stół, przygotować, co pierogi na przykład ugotować, no wiadomo, że takie rzeczy to na bieżąco, czy ziemniaki nawet właśnie do zupy śledziowej. I co? Jakaś sałatka jarzynowa zawsze, drugą jakąś tam, zależy jaką akurat nam się tam wymyśli. Zawsze jakieś dwie sałatki są. To takie, nie wiem, to tradycyjne, nic tam nie wymyślam bardzo. No karp, tak jak mówiłam, no to teraz w tym roku mamy karpia jeszcze swojego, znaczy swojego. Kto tam oglądał wcześniej, to wie, jak kupowaliśmy te karpie, takie duże, nie? Kupowaliśmy, to jeden był taki niewyraźny, więc no Sławek od razu go dobił, żeby, wiecie, no jakby sam padł, no to już wtedy byśmy nie mieli pożytku z niego, a tak to Sławek go dobił i teraz będzie na święta, ale gdzieś tam jeszcze zamrożonego mam naszego, z tego co pamiętam, chyba, chociaż pewności nie mam. Wiem, że na pewno tą pygę mam, ale tą pygę to trzymamy do wędzenia.
Tak, jeszcze kurczaki w całości mamy nasze do wędzenia. Co one się tak przepychają?
To w styczniu, po świętach, nie? W styczniu.
No i później jeszcze ten się zrobi kiełbasę znowu, nie?
I szynki.
Bo już się kończy. Szynki chcieliśmy takie kupić, yy, takie małe, wiecie, porobić, powędzić. Ale to w styczniu, no bo nie, teraz już po prostu nie zdążymy, także po nowym roku dopiero może na spokojnie się za to weźmiemy. Także i tą tołpygę się uwędzi, a karp, no mówię, jeden na pewno jest, ale dla nas to w sumie starczy. To karpia to ja sobie wyciągam dwa dni wcześniej, albo trzy nawet. Dwa chyba. Jak się rozmrozi, to wtedy zalewam, y, czym ja zalewam? Mlekiem y, i całą cytrynę kroję w plastry do tego mleka.
Mlekiem.
Y, I dopiero na drugi dzień, na całą noc tak zostawiam tego karpia. Później na drugi dzień y, wyciągam z tego, osuszam go. Wtedy dopiero przyprawiam i już wtedy się nadaje do smażenia. Tam też za te, y, zazwyczaj też na noc go przyprawiam i na następny dopiero dzień smażę. Także dwa dni przed Wigilią co najmniej wyciągam.
Dobra, starczy.
Taki mój sprawdzony sposób, nic nie capi mułem. Także jak gdzieś tam kiedyś wyczytałam, że tak zrobić i, i stosuję teraz już od wielu lat i powiem wam, że nigdy się nie zawiodłam.
Nie ma, nie ma dobre to jedno.
Zawsze karp bardzo dobry. Nawet mama jak przyjechała, Sławka, przyszła, Sławka mama, Sławka rodzice na obiad właśnie w święta, czy to nam jakaś inna była okazja i że też właśnie tego karpia miałam. To, myśl, to, to się dziwiła, że w ogóle tak można się pozbyć tego zapachu. Yy, że dosłownie jak kurczak, no może nie aż tak, ale w sensie, że nic nie, nie capiło tym mułem, a to takie no chyba najbardziej rażące, jeśli chodzi o karpie. Tak, ja kiedyś też karpie nie lubiłam, przyznaję się, ale po prostu to trzeba dobry sposób mieć na y, przyrządzenie i tyle. Co tutaj? Ej, nie otwieraj! Dobra, to to. Co my tam jeszcze jemy w święta? No zawsze jakieś mięsa. Y, zawsze robię coś panierowane, coś... Y, jakieś pieczone mięso i coś takiego w jakimś tam sosie czy coś, w razie jak tam ziemniaki jakieś na obiad się ugotuje czy coś, to to tak wiecie, zawsze uniwersalnie. No to w tym roku będą dewolaje, udka faszerowane pieczarkami i cebulą i może papryką, nie wiem jeszcze, coś tam zobaczę do tego farszu, co tam dorzucę. I trzecie to będzie karkówka chyba, tak zwyczajnie w plastrach, w jakimś sosie albo w jakimś tam, nie wiem czym, czymś tam, że, no jakimś sosie na pewno. Tak żeby właśnie mówię, jakoś tam na święta jak się wymyśli jakiś obiad, chociaż zazwyczaj ja nie gotuję obiadów święta. To jest taki czas, że po prostu leżymy i odpoczywamy po tym naszym intensywnym czasie yy, tych yy, przygotowań ciast, bo to, to, to naprawdę jest dzień i czasami noc, i, i dzień, i noc, i dzień, i noc. Yy, krócej się śpi na pewno wtedy. No to wiecie, po takim tygodniu intensywnym, no to yy, no święta to są, my leżymy plackiem zazwyczaj. No bo naprawdę już nic się nie chce, tam tylko się pójdzie jeszcze y, do rodziców zawsze na Wigilię, do mojej mamy, A do rodziców to ten, to tam z ich tradycji to zawsze grzaniec na koniec. <laughs> Zawsze musi być.
I kutia u nich, nie?
Mama, co?
Kutia jeszcze?
A i kutia u nich, no. Bo ja tu tak robię, wiecie, to co lubimy i to co na pewno zjemy, bo zazwyczaj jak są goście, to są u rodziców, nie u nas. Yy, więc ja też nie robię tego nie wiadomo ile i po drugie nawet ja nie mam czasu, żeby to wszystko zrobić. I tak mówię, już robię kupę wcześniej to wszystko, żeby, żeby cokolwiek było. Kiedyś catering nawet kupowałam na święta, bo nie dało rady robić, ale teraz stwierdziłam... <laughs> Walnęła, nie widzieliście. Teraz stwierdziłam, że y, swoje, ale trochę wcześniej po prostu zrobić. Ile się da, to się da i zawsze się w sumie da. No to później tylko sałatki, no to Sławek też mi pomoże z Justyną, jakoś się tam ogarnie. Y, no i ten grzaniec y, u rodziców, to takie malutkie szklaneczki, takie, takie, takie gdzieś, nie? Te kubeczki są, to są takie specjalne, to, to mama ze Szwecji je przywiozła chyba, nie?
No, specjalne.
Jak dobrze pamiętam, bo tam jeszcze po szwedzku jakieś tam good jul, czy jakoś tak jest napisane. No, <laughs> co ty robisz?
O, ty wariatko.
Zuzia! No, to y, mama sama robi, nie? Te, tego grzańca.
Jo, no.
To już tam pewnie się przeżera teraz. <laughs> Przegryza. Ale to wiecie, taka mała szklaneczka, ale to jak się wypije taką szklaneczkę, nawet nie wiem ile tam będzie, ze setka, ze setka w tym będzie?
Nagrywa. Nie chyba.
Będzie, do kieliszek setka, no może.
Jo? No może jo.
No, ale tak grzeje, że naprawdę powiem wam, że to jest nie, nie nazwa nie wymyślona sobie znikąd, tylko naprawdę to jest grzaniec konkretny. Zuzia, tobie co? <laughs> O co ci chodzi? Takie harce. E, dobra, i co, co tam jeszcze? No śledzi nie robimy w sumie na święta, nie? Bo ta zupa śledziowa nam zastępuje wszystko ze śledzi, a zresztą tak nie przepadamy. Jakoś kiedyś bardziej lubiłam śledzie, teraz jakoś tam nie przepadamy za tymi śledziami. Czasami śmietanie się zrobi, ale to wiecie, ja też nie chcę nigdy przeginać z tym jedzeniem. Ja jestem tego zdania, że zrobić tyle, żeby drugie święto było wyjedzone, ewentualnie na jakiś tam obiad, żeby coś zostało na ten pierwszy obiad po świętach i to wszystko, bo to wiecie, to nawet później już nie smakuje, jak się je trzeci dzień to samo, czy czwarty. Yy, wariatka, no. <laughs>
Malutki taki.
Także yy, z umiarem, wszystkiego z umiarem, żeby jakoś różnorodnie było, ale z umiarem. Patrz, gwizdnęła się. Szalała, szalała, aż się gwizdnęła. Yy, I co my tam jeszcze robimy? Paszteciki? Nie zawsze. Takie do barszczu, ale to nie zawsze. Yy, wczoraj robiliśmy właśnie te pierogi i uszka. <laughs> Yy, to trochę farszu zostało, ale to nie wiem, czy zrobię paszteciki, czy jeszcze dorobię tych pierogów. Chyba pierogów dorobię, bo to później też właśnie jak pomrożę, znaczy pomrożone już są te wczorajsze, ale dzisiaj jak jeszcze pomrożę, no to yy, na obiady później po prostu będę miała na gotowo, szybko się ugotuje i już. No i co tam jeszcze?
No i co? Y, pasterka. Powiem szczerze, że my zazwyczaj do pasterki to już dawno śpimy. My to ledwo Wigilię, <laughs> ledwo Wigilię, y, jak to powiedzieć, wysiedzimy. No bo to jest po prostu zmęczenie z wielu dni. Y, no niestety tak u nas Wigilia wygląda, że się pada na twarz. Y, także do pasterki powiem wam, że nie dotrwaliśmy nie wiem ile lat. No ale cóż, no mo- może w tym roku się uda, co roku to mówię, może w tym roku się uda. Bo ogólnie to my Wigilię to my sobie już robimy na obiad, żeby w czasie się wyrobić ze wszystkim, bo to wiecie, nie tylko u nas Wigilia, także u nas pierwsza na obiad, później reszta. W tym roku nie wiem w sumie, zobaczymy jak będzie. W tym roku sobie zaplanowaliśmy ciasto wydać dzień przed Wigilią, żeby Wigilię już mieć naprawdę wolne. Bo zazwyczaj to było, wydawałam dzień przed Wigilią, jeszcze resztę Wigilię rano, ale w tym roku stwierdziłam, nie, wszystko po prostu dłużej do wieczora, dzień wcześniej, wszystko wydać, żeby tą Wigilię mieć wolną od samego rana, na spokojnie, nie gonić za niczym. A też w tym roku sobie zrobiliśmy taki, takie dłuższe wolne, bo całą, całe święta, później pomiędzy świętami a Nowym Rokiem i Nowy Rok, wiadomo, mamy wolne od ciast, także mamy taki ponad tydzień wolnego. Także chyba uda się wreszcie normalnie odpocząć, bo to latem to wiecie, niby się odpoczywa, ale zawsze coś tam się znajdzie do roboty, bo to jakieś ogórki trzeba zrobić, bo to jakieś jabłka trzeba przerobić, bo coś tam innego, to wiecie, nawet jak się ma powiedzmy wolne, to i tak y, zawsze jest coś do zrobienia. No a teraz jak zimą, co jedynie, no zwierzaki ogarnąć trzeba, gnoje powyrzucać trzeba, no to tam jeden dzień w sumie na te, y, w jednym dniu te gnoje pewnie porobisz, nie? No i zwierzaki codziennie, takie wiecie, normalne rzeczy, no to to nie ma tak, że jest wolne i koniec i można sobie spać cały dzień, no bo to trzeba ogarnąć po prostu. No ale to wiecie, to się zrobi to i później wolne, nic tam, wiecie, nic na dworzu nie ma do robienia innego, znaczy byłoby, na pewno by było, zawsze coś jest, tylko że wtedy akurat nie, nic takiego pilnego nie będzie, tak jak latem, że coś nie zrobimy, to coś się zepsuje, czy tam zgnije, czy coś takiego, także chyba że odśnieżanie się przytrafi, no to już wtedy inna sprawa, no bo nie wiadomo jaka pogoda będzie, przypuszczam, że znowu taka sama jak co rok, że nie będzie biało, tylko będzie yy, błoto. <laughs> Wiele lat już tak jest. No, mówię, tylko to odśnieżanie jedynie. A co tam jeszcze do jedzenia dobrego robimy zawsze? No, galaretki na przykład drobiowe często robię. W tym roku nie wiem, zobaczę. Zobaczę jak tam z czasem będzie. Coś jeszcze? Coś tam się jeszcze wymyśla, jakieś pierdołki, ale to tak powiem szczerze, że yy, nie wiem, to tak się czasami okazuje dopiero w ostatnim momencie tak naprawdę. No, wszystko? Wszystko. No i opłatek wiadomo, musi być.
Nie wiem, czy nasze święta się czymś różnią od innych świąt, od innych regionów w Polsce. Nie wiem, nie mam pojęcia. Pewnie tak, nie? Może jakieś inne potrawy i tak dalej. Ale mówię, my robimy to, co, to, co lubimy i to, co wiemy, że ogarniemy <laughs> przede wszystkim. Takie rzeczy jakieś tam, których wiemy, że nie lubimy, no to po co robić, jak, jak, jak mamy później nie zjeść, bo jest tradycja, ale trzeba zrobić, bo jest tradycja, to tak w taki sposób to nie. No bo po prostu jak ma się zmarnować, bez sensu sobie robić robotę, koszt i, i, i później wyrzucać to. Znaczy wyrzucać. U nas nie, też się nic nie wyrzuca, bo zawsze jest ktoś, kto to zje, bo wiecie, zwierzaki zjedzą, cokolwiek by to nie było. W ostateczności kompostownik, ale jedzenie to nie, to zawsze jakieś tam kury czy coś dostają, nie?
Kurde, wszystko mi się zrobiło.
To wszystko, wszystko jest zjedzone, także jedzenia nic się nie marnuje, na pewno nic, nawet właśnie chleb czy coś, no przecież wszystko jest suszone, także
A co, co wy tak stoi ta? W tym kwadracie się postawiali?
jo, nie? Każdy w swoim rogu. Yy, I coś jeszcze chciałam mówić? Nie wiem. Kabina czeka na uszczelki zamówione. Yy, No, po niedzieli powinny przyjść, to może coś tam Sławek jeszcze zdąży ogarnąć, zanim ten cały świąteczny młyn się zacznie. Zobaczymy. Teraz coś zaczyna padać, nie? Jakieś takie, taka mrzawka, w ogóle takie zgniłe jest cały czas te powietrze, ale tu gnoju teraz.
Wszędzie, nie
<laughs> Wszędzie gnój. Ale to się fajnie, ale to się też fajnie ulegnie później, nie?
On wiesz tego wywiozę, nie?
Jak tam śnieg.
Ale na wiosnę będzie wywieziony, nie?
No na wiosnę Sławek mówi, że będzie wywieziony. No i otoć, to by ci się wszystko w kosiarkę wchodziło. No jo, już co? Zima powoli. Dalej tej kapusty nie zerwałam pekińskiej. Zawsze zapomnę. Żyją dżownicki, dżownice.
Ja nie wiem.
Jak ktoś pisał kiedyś, jak tutaj ten yy, Sławek im ten domek robił, czy by w kartonie nie przezimowały, ale one, karton by rozmiękł pewnie, nie?
No.
I one w ogóle karton przerabiają jakoś, jak to się mówi.
Jo.
Jedzą? Nie, nie jedzą. Jedzą? Nie wiem. Jakoś tak prze, przerabiają, że z tego kartona by pewnie nic nie zostało.
A to jak będzie mróz, to sobie pójdę głębiej, w ziemię wtedy, nie?
No, no właśnie.
Szybciej jest coś tu.
Dobra, nie odkrywaj ich. No już pewnie poszły sobie głębiej, żeby im cieplej było. Nie odkrywaj. Niech sobie śpią. No, także przykryte kartonem, żeby było cieplej, ale mówię, no tam jakby tylko w kartonie jeszcze z ziemią, to, to, to by moment przeteń, nie?
Jo, no.
Przegniło po prostu. Szczypiorków dużo mam. O, ta zgniła. Truskawka tam.
Za dużo wilgoci.
No. O, krecik zawsze musi tutaj podjeść trawkę sobie.
A to odbijają, nic alergia, no listki zostają.
Bo ja tutaj dużo też poobrywałam tych listków, nie? Od selerów. Ale pory jak porosły.
Elegancko.
Tą sałatę przepikowałem i parę sztuków stąd.
Aha, przepikował Sławek sałatę. No ja, bo to tak wysiewane było, że wytrzepane z krzaka po prostu, jak byle jak, tak naprawdę.
Tak samo się
Rzodkiewka się kończy, teraz trochę tylko została. W sumie już teraz trochę podrosła, musi Justyna zjadać. Justyna ze, z tym sobie robi. Z twarogiem od Stasiuli. Szczypiorek, yy, rzodkiewka. Ale dobrze. Takie jedzonko na wagę złota. Swojski twaróg, swojski szczypiorek, swojska rzodkiewka. Jeszcze sałaty sobie tam zawsze na kanapkę do tego. Także jedzenie jak ta lala. Niech je. Póki jest, bo teraz przez zimę no to wszystkiego mało, wiadomo.
Jeszcze dwa żywi jest, selery.
Tu czosnek nie wschodzi na szczęście, chociaż on pewnie jeszcze do zimy wzejdzie, nie? Bo jest, jest ciepło i, i wilgotno.
Nie.
Więc on jeszcze pewnie do zimy wzejdzie, chociaż lepiej jakby nie wzeszedł, nie? Lepiej na wiosnę. No zobaczymy. Na razie nic się nie dzieje i dobrze. Tutaj dalej nie przekopane, ale dlatego nie przekopane, bo dalej ten koper biorę. <laughs> Ja już myślałam, że go dawno nie będzie. Ale koper jest też odporny na mróz, więc parę razy mróz był, a sztywny ten koper był, jak przyszłam i zrywałam. A on dalej jest, tutaj takie kępy. Słabo widać, bo tu pełno zielska. Ale po prostu szkoda. I tutaj jeszcze piorków tutaj jest, bo tam jakieś cebulki małe jak zostały, jak się nie wyrwały. A mój groszek?
Jeszcze grochu.
<laughs> Groszek w grudniu. Ale on już nie zgrubnie chyba.
Nie.
On taki jak był, taki jest cały czas. A se zjem. Takiego strączka se zjem. Smak będzie. Mm, pycha. Się wysiał. No i dobrze. Chcesz gryza?
No, nie wiem, kto wie, że tam nie grochu.
Krecik! Ja pytanie mam do ciebie. Gdzie ty tego smaczka zakopałeś, co ostatnio dostałeś od Mikołaja? Od Mikołaja Czarka. Bo tamte siedziały chyba z pół godziny, nie? I memlały te smaczki, bo to takie dosyć twarde te kostki, bo one taką jeszcze miały taką skórkę u góry jakby, nie? Na wierzchu. Taką skorupkę. Też takie ten, Krecikowi często, znaczy często, na, na święta zazwyczaj takiemu kupowaliśmy. Także wiem, wie, wiedziałam jakie to są, że to trochę trzeba roboty poświęcić, żeby to zjeść. No i ja mam pytanie do ciebie, Krecik, co zrobiłeś ze swoim, bo ty tego na pewno nie zjadłeś tak szybko. Gdzieś jest zakopany, tylko gdzie?
No to znajdą.
Tamte znajdą, a później znowu będzie Krecik biegał po polu z nosem przy ziemi i szukał, gdzie jego smaczek. No ale niestety. Było jeść jak dali. Bo w domu to on sobie ten, ma taki karton z zabawkami w rogu. No to jak coś chce sobie schować, to zakopuje sobie w te zabawki, gdzieś tam pod, pod te, pod zabawki kładzie. Albo kiedyś mu dałam taką skórkę od boczku. <laughs> No to nie zakopał sobie w ten, w zabawki, tylko w kanapę za poduszki.
I mówię, co on tam robi? I kopie w tej kanapie i kopie, nic tam nie uszkodził tam pazurami czy coś. Ale po prostu sobie za poduszkę schował, poduszką ładnie przykrył i tyle. Jakbyśmy my mieli tą skórkę zjeść. Przed nami nawet chowa.
Ale perło, perło by wpadło, to był...
O, jakby perła wpadła, jak dzisiaj rano, nie? Otwieramy drzwi, a perła sobie biega. Oj, to są same cwaniaki, same cwaniaki.
Albo jak padło. Padł, i tak nie rozkula.
Dzisiaj Justa przejmuje stery, bo mamusia trochę przeziębienie bierze. A liczysz, tata, teraz jajca?
Jo, powyciągam pięknie.
A ile jest?
Nie wiem, trzeba ich policzyć.
Aha. E. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery,
A te małe też liczysz?
nie, dwadzieścia osiem. A, rękawiczki jeszcze.
<laughs> Pokaż rękawiczkę, jaką masz. Od babci Uliny?
Mamy je. No.
Zamknij buciek.
Ile było?
Nie pamiętam. dwadzieścia osiem chyba.
I dwa.
trzydzieści.
I dwa.
trzydzieści dwa. A na dwór też idziemy?
No to też mogą być. A tylko tutaj, no kury.
<laughs>
Ile było?
trzydzieści dwa.
Dwa.
trzydzieści cztery.
Jedno.
trzydzieści pięć.
Dwa.
trzydzieści siedem. O kurde, ile ma jajców.
I dwa. I dwa.
Co?
I dwa.
trzydzieści, a ile było?
trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści trzy, czterdzieści pięć,
trzy. czterdzieści siedem.
czterdzieści siedem, dwa, czterdzieści dziewięć, jo, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt. pięćdziesiąt jeden. A, pięćdziesiąt dwa. Teraz Jezu, ile tu kurów!
Już głodne są.
No.
Dwa. I trzy.
Jezu. Pie- co? pięćdziesiąt pięć.
I trzy. I dwa. I trzy.
Czekaj. pięćdziesiąt pięć, czy pięćdziesiąt osiem.
Lepiej niż mamy nam idzie. Jedno.
pięćdziesiąt dziewięć.
sześćdziesiąt dziewięć. I trzy.
sześćdziesiąt dwa. Ty nie umiesz liczyć?
Ty ty jesteś przyszła i pomógł liczyć. I cztery.
A ile było? sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt sześć,
Dwa. I dwa.
sześćdziesiąt osiem.
Dobra.
I teraz na dwór?
No tu w tej jednej klatce.
Dobra. Idziemy na dwór.
To ile masz?
Nie pamiętam.
sześćdziesiąt osiem chyba, co?
Dobra, to sześćdziesiąt osiem. Może rekord będzie. Ja tam nie wchodzę, bo się utopię.
Tutaj. A nie, tu nic nie ma. Nie ma.
No to sześćdziesiąt osiem, czyli nie ma rekordu chyba.
No.
No nie.
sześćdziesiąt osiem, no.
No sześćdziesiąt osiem. A, ła. O, perełka, hej! Psiunki się z wami żegnają, pa!